Ostatnie osiem miesięcy wiodłem bardzo stabilne i spokojne życie, z nadzieją na to, że nigdy więcej nie będę musiał wracać do przeszłości i poruszać tematów, które nigdy do końca nie były wyjaśnione, ale po przedwczorajszych nagraniach, a w zasadzie wyciętych fragmentach na korzyść osoby nagrywającej dany materiał, jestem zmuszony powiedzieć, jak było naprawdę. Strach. Przez osiem miesięcy spokoju, w międzyczasie widząc i słysząc zaczepki, pozostawaliśmy w ciszy. Dlaczego? Odpowiedź na to pytanie może was zaskoczyć. Pomyślcie sobie, dlaczego to ja nagrałem ten materiał, a nie Agata. Odpowiedź jest prosta. Agata nie chce się już w to mieszać, niemniej jednak jej byłej współlokatorce zależy właśnie na jej wypowiedzi, bo to właśnie z niej chce wyssać jeszcze więcej, niż udało jej się wyssać przez czas mieszkania. Nie dziwi was fakt, że ta dziewczyna uruchamia się zawsze, za każdym razem przed Agatę walką, czy przed konferencją, właśnie wtedy, kiedy jest największy szum na Agatę? Nie zastanawiał was nigdy, dlaczego trzyma nagrania sprzed czterech lat, mimo tego, że jest zablokowana od ośmiu miesięcy? To nagranie nie było zapisane wczoraj, przedwczoraj, w zeszłym tygodniu czy w zeszłym miesiącu. To nagranie musiało być zapisane na samym początku znajomości. Zacznijmy od kłamstwa A. Od tego, że festiwal ten miał być moim i Agaty wspólnym wyjazdem bez żadnych innych znajomych, a tak jak na odcinku powiedziała Masza, Agata chciała, żeby Masza jechała. Mm-mm. Zgodnie z tym screenem to Masza chciała jechać, mówiąc, jak to ze mną będzie na tym festiwalu, nie fajnie. Do Paryża idziesz sama z Maszą, a gdzie myśmy jechać sami na wyjazd na fest, okazuje się, że Masza się dołącza i teraz jeszcze robiła ci, przypomniałem ci dwa dni temu problem o to, że ja będę w tym samym miejscu co ona na koncercie Artura Sikorskiego.
Nie wiem, Masza teraz poszła się tam pytać, bo to jest, kurde, no ogromny przypał, bo Masza pisała, że będzie z nami i oni spoczko i w ogóle zrobimy tak, żebyście się razem bawili w ogóle, czyli no kurwa zrozumiała, że wiesz, że będziemy mieli w trójkę pokój, albo nie wiem, trzy pokoje, czy cokolwiek, żeby być w trójkę. A oni teraz jej napisali, że ojej, nie, sorka, nie ma hotelu. A Masza do nich, okej, a czy da się jakoś zagadać do hotelu, żeby coś przynieśli, dostawili, albo nawet po prostu ich poinformować, że w tym pokoju będą spać trzy osoby, złączymy łóżka i serio, jak teraz je złączyłam, one są, bo sobie złączyłam, one są wielkie, my się tutaj na pewno zmieścimy w trzy osoby. A oni, a ten gość, nie wiem, już musicie na własną rękę, czyli mają wyjebane.
Tłumacząc niechęć spędzenia czasu z naszymi znajomymi tym, że ich nie lubi, wolała pójść do swoich własnych znajomych. Na odcinku powiedziała, że trwała to chwilę. Później zaprzeczyła swoim własnym słowom, mówiąc, że były to dwie godziny. Może dla niej chwila to dwie godziny, niemniej jednak same dwie godziny trwały poszukiwania Maszy na terenie festiwalu, co są w stanie potwierdzić nie tylko ludzie, którzy byli dookoła nas, ale również ludzie z obsługi, którzy w tym czasie widzieli nas szukających Maszę. Ja sam dzwoniłem do niej dwukrotnie, nie wiem ile razy zrobiła to Agata, ale jestem pewien, że mnóstwo, ponieważ sam byłem tego świadkiem. Nie było w stanie się do niej dodzwonić, ale może nawet nie sam fakt tego, w jakim ktokolwiek był z nas w stanie, tylko sam fakt tego, że na festiwalu jest bardzo słaby zasięg. Wybija godzina dwudziesta trzecia, a ponieważ Agata nie jest osobą imprezową, ja zostaję dalej na festiwalu, a ona postanawia wracać. Ze względu na to, że był z nami jej kolega od bardzo długiego czasu i w sumie chłopak, wtedy jeszcze, tak mi się wydaje, że przynajmniej ówczesny, jej koleżanki Marty Renti, Michał Gała, postanowił ją po prostu odprowadzić. A my zostaliśmy z całą pozostałą ekipą dalej bawić się na festiwalu. Agata e, weszła do hotelu, Michał postanowił poczekać na swoją taksówkę u nas w pokoju, przypominam, u nas w pokoju, który był na mnie i na Agatę. W międzyczasie wparowuje do pokoju z moją kartą Masza, która bierze Agatę za ciuchy i wyszarpuje z pokoju łącznie z Michałem Gałą. Podczas całej tej szarpaniny uderza Agatę drzwiami i sama sobie rykoszetem uderza w twarz tymi samymi drzwiami w łuk brwiowy. Agata w histerii zaczyna do mnie wydzwaniać, że musi wrócić z powrotem na festiwal, żebym pojechał z nią do pokoju, bo się boi Maszy, bo wywaliła ich z pokoju. Tak więc ja, jeszcze wtedy bezkonfliktowy, nie mając niczego sobie do zarzucenia, postanawiam poczekać na Agatę i razem wyruszyć z powrotem do hotelu w celu poproszenia Maszy, żeby utleniła się z naszego pokoju, jeśli jest w takim stanie, i nie robić z tego żadnej awantury. Agata dojeżdża na festiwal w histerii. Jak okazuje się potem, ze względu na to, że Masza groziła jej live'ami, które zakończą jej karierę, a ja sam dziwnym trafem dostaję z minuty na minutę pogróżki telefoniczne. Okazało się, że Masza w stanie niewyspania wstawiła mój numer, a ludzie podchwycili to i zaczęli pisać do mnie es em esy z pogróżkami. Wiedząc, że Masza jest nie tylko niewyspana, wezwaliśmy karetkę, bo nie wiedzieliśmy, co jeszcze może sobie zrobić. Miała już poranioną twarz, była zdolna naprawdę do wszystkiego. Tak więc na miejsce miała podjechać karetka. Ze względu na to, że akcja miała się toczyć nie tylko tak jak pod zasięgi planowała Masza, ale również dalej na sprawie sądowej, tak jak teraz będzie się dalej toczyła. Nagraliśmy materiał z karetki jako materiał dowodowy. Rzeczywiście można było zawrzeć inne słowa niż te, które były użyte, co nie zmienia faktu, że materiał z tego, co się tam działo, jest po prostu materiałem dowodowym.
Taka prawda, że ja ci mogę zrobić takie kurwo exposed, że się kurwo zesrasz. A co ty możesz powiedzieć, że co, że ćpałam? Wow, że brałam narkotyki? Wow, kurwa, dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa bierze kurwa jebane narkotyki. Co ty kurwa możesz o mnie powiedzieć, że co, że się ruchałam z jakimś Mikołajem? Jebanym no-name'em? Kurwa, powodzenia! Jesteś po prostu... Co ty możesz kurwa o mnie powiedzieć? Że czasem sobie biorę pigułę od czasu do czasu? Ja jakby mogę o tobie powiedzieć o wiele, wiele, wiele więcej.
Przejdźmy teraz do nagrań głosowych, które wstawiła Masza, które miały pokazać, jaka naprawdę jest Agata. Dziś na story powiedziała ona o tym, że znały się bardzo krótko i w sumie nigdy się nie widziały. Stąd do zastanowienia jest, czy to, co mówi Agata, jest powiedziane naprawdę? Czy Agata jest na tyle głupia, by dziewczynie, której nigdy nie widziała na oczy, mówić o swoich ogromnych planach na karierę? A nawet jeśli, to czy w sumie dziewczynki z mniejszych miast, albo nawet czasem z większych, nie myślą o tym, żeby poznać księcia na białym koniu, żeby był majętny i żeby rzeczywiście mm, mieć z niego jakieś profity? Uważam, że mimo wszystko Masza również nie jest osobą, która mogłaby umoralniać kogokolwiek. Dlaczego? Pod koniec kwietnia tego roku moralna Masza postanowiła szukać naiwnych dziewczyn do wykorzystywania ich nagości do własnych korzyści, tym samym brać z nich pieniądz za to, że... Czy wam nie brzmi to jak... Nieważne. Wnioski wyciągnijcie sami. Moralna Masza generalnie lubi się mścić, co potwierdzają dowody na to, że gdy olał ją jeden z raperów, z którym postanowiła umówić się w celu przyklejania znaczków pocztowych na listy, postanowiła wysłać do jego dziewczyny wiadomości te, mimo tego, że wcześniej nie przeszkadzało jej pisanie do zajętego chłopaka. Zrobiła to natomiast wtedy, kiedy chłopak ten postanowił, że jednak jej nie chce i będzie lojalny swojej dziewczynie.
Mordo, kurwa. Yy, mogę o dwudziestej trzeciej po ciebie przyjechać. A jak nie łączy ruchanie do dwudziestej trzeciej, to, to jutro. Bo kurwa, ja idę do studia ogólnie teraz.
O której jutro i w ogóle warunek jest
Ja pierdolę. Dobra.
Na początku filmu powiedziałem, że powodem, dla którego nic nie było powiedziane wcześniej, był strach. To nie był mój strach. To był strach Agaty. Czy wiedzieliście o tym, że już w czerwcu Agata bała się wracać do domu? Albo o tym, że mieszkała u mnie prawie dziesięć dni? Albo o tym, że jej rodzice musieli przyjeżdżać, żeby nie była sama? Albo że jeździła od znajomych do znajomych, żeby nie musieć przebywać w domu? Nie, nie wiedzieliście. A teraz spójrzcie na to. To był niekończący się cykl obawy. Wiedziała, że jeśli coś powie, tamto odbije piłeczkę jeszcze mocniej. Jeśli odpowie na to, będzie jeszcze bardziej. Czy wyobraźcie sobie być w przyjaźni opartej na strachu przed tym, że ktoś może czegoś użyć przeciwko tobie? Ja nie miałem pojęcia o czymś takim. Agata? Agata ma pojęcie, jak to jest bać się tego, że jej przyjaciółka wyciągnie na nią materiały. No i obawa się sprawdziła.
Kurwa stary, ona się znów naćpała. I kurwa znów boję się, że mnie będzie szarpać. Ja już nie wiem, co mam robić, kurwa mać. Ja mam kurwa dość.
Akcja Pamiętnik. Masza porzuciła całe mnóstwo rzeczy. Rzeczy pierwszego użytku, ubrań, akcesoriów. Jedną z tych rzeczy był również pamiętnik, a w zasadzie notes ze strategiami marketingowymi, które musi wcielić w swoje życie. Zgodnie z polskim prawem kradzieżą nie jest porzucenie przedmiotu, które automatycznie wiąże się z porzuceniem własności. Tak więc przedmiot ten nie został ukradziony, a jedynie pozostawiony na pastwę losu. Ani ja, ani Agata nie pracujemy w żadnej placówce pocztowej, by dostarczać przesyłki. Jeśli Masza nie miała ochoty przyjść po swoje rzeczy, nikt nie będzie jej ich dostarczać. Jest to tylko pierwsza część i mam nadzieję, że nigdy nie będę musiał wypuścić drugiej związaną z twoją przeszłością, bo byłaby ona znacznie gorsza. Pozostańmy w tej sytuacji, jaka jest teraz i proszę cię o zaprzestanie mówienia o kimkolwiek z nas. I o mnie, i o Agacie. I proszę skończ pisać do naszych znajomych czy rodzin. Bo masz o wszystko, co tworzysz w internecie, jest kłamstwem. Łącznie z tym, jak naprawdę się nazywasz.